Tymczasem według informacji przedstawionych przez Agnieszkę Wachnicką, wiceprezes Związku Banków Polskich, do dwudziestego ósmego grudnia liczba wniosków przekroczyła sto tysięcy, a zawartych umów było już blisko pięćdziesiąt siedem tysięcy. Decyzja o zawieszeniu programu wynika nie tylko z jego popularności, ale także z przyczyn politycznych i społecznych. Po pierwsze, program ten został zainicjowany przez poprzednią administrację, a obecny rząd nie wykazuje zainteresowania kontynuacją projektu kojarzonego z konkurencyjną opcją polityczną. Po drugie, z informacji Ministerstwa Rozwoju i Technologii kierowanego przez Krzysztofa Hetmana z Polskiego Stronnictwa Ludowego wynika, że program miał charakter niesprawiedliwy, ponieważ korzystały z niego również osoby o znaczących zasobach finansowych, marginalizując w ten sposób grupy najbardziej potrzebujące wsparcia. Pomimo decyzji o zawieszeniu programu Bezpieczny Kredyt dwa procent, obecny rząd deklaruje kontynuację działań, które będą miały na celu wsparcie obywateli w sektorze nieruchomości. Ta zapowiedź nabrała szczególnej wagi w kontekście obserwowalnego znaczącego wpływu, jaki poprzedni program wywarł na dynamikę rynku nieruchomości.